Patrzcie, tutaj leży kulka od szrapnela. osiemnaście. Zobaczcie, jak trzyma cały czas, jak trzyma bardzo równo I D. To w, w jednoczęstotliwościówce to, to jest nie do wykonania. To jest ta różnica. Także jak tutaj ktoś mi tam pisze jakieś farmazony pod tytułem, że porównuje urządzenia. Ja nie porównuję urządzenia, porównuję, nie mówię, że da się je porównać, tylko pokazuję, jaka jest różnica. To jest bardzo istotna rzecz. To jest różnica. Nikt nie mówi, że tanie urządzenie będzie tak dobre jak wieloczęstotliwościowe, ale pamiętajcie, że to urządzenie też ma swoje wady. Jak ktoś o tym zapomina, jest zwykłym hipokrytą. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i leci mi Equinox, ale złapałem. Kopiejka ja obstawiam. Bo cóż może innego wyjść z takiego pola?
Nie.
Kopiejka. O nie, o nie. No proszę. Księstwo będzie. Panie. Dobra, trzymaj, ja wyjmę te rzeczy i zaraz coś spróbujemy odkurzyć. Trzymaj. Dobrze ci się trafiło. Dobra, pamiętowy zapach. Higiena najważniejsza. No jeszcze. Krzyżowa woda mi skończyła, muszę doleć. Grubas? Tak.
A, zobacz, czy datę wie. Całkiem jest, znaczy no destrukt jest.
Gruby, ładny.
Ale tak jak na takie te, to... No, czy datę da odczytać, ale wątpię. Tak. osiemnaście. Kul, kulka sto procent. Dawaj, zobacz. Ile threshold masz ustawiony teraz?
Bardzo wysoko.
To tak, ściągnij, bo on... Bo to jest namoknięta teraz w innym miejscu też. Zobacz, czy nie ma tam czegoś w glebie. Nie, nie, nieskalibrowany jest cały czas. O, już się wycisza. O, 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 tak.
Na wierzchu coś.
Kulka, no osiemnaście to jest kulka, no. Jest, widzę, już tu masz. To, tak jest, kuleczka. No i dwadzieścia dwa I D z szacownej głębokości, aluminiak, więc nie srebro. Proszę nie spekulować. Proszę. Wygrzebanie to tego zajęło trochę czasu. Mariusz szczęśliwym właścicielem. Jedziemy dalej. No i materiał dydaktyczny puszka. Posłuchajcie, jak głośno. I jak podnosicie, dalej jest głośno. Nie wycisza się praktycznie wcale. I już wiecie, że to jest duża rzecz. Kolejna rzecz z pinpointerem, nie znajdujecie środka, czyli wszędzie jest, wszędzie jest po prostu przy namierzaniu puszka. Duży obszar. To jest jakiś gwincik. Jakiś element. Jakiś nit bardzo duży. Trzymający jakąś tkaninę, ale starego typu. Starego typu nit.
Tam, gdzie ty widzisz wykrywacz. Co to było?
Też księstwo moim zdaniem.
Tak.
To płyciutko jest. Kulka. Tak?
Czekaj i... Kulka. Bo wol metalu wali na dół schodzi. sto procent.
Plomba.
Co?
A nie. Wiem co.
Obrączka ptasia?
Tak.
I zabytkowy gołąbek albo inny.
Dwa numerki mamy.
No, no i już masz. Mówię ci, że mogło to iść tędy, no. Przy sprawdzeniu wolmetalu przebija mi to na żelazo. Przy sprawdzeniu przebija mi na śmieć to, nie?
Będzie kulka jak nic. Weź łapkę.
To żelazo obstawiam. Coś większego. Albo większy śmieć. Jest chyba tutaj.
dwadzieścia siedem, ciekawe. I trzyma w kolorze.
Miedziany drucik.
Ta. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, czekaj. Trzyma. Trzyma o trzy skacze. Ale głęboko. Może być moneta. Jest duża szansa.
Przejedź. Nie, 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 du- dużym, dużym. Dobra, stój tak.
Jeszcze.
Nie, tu bez kilofa to nie ma co przychodzić.
No ten kilof tam, trzeba, tutaj trzeba wziąć. No do, do starej drogi czycie kilof lepszy trzy razy niż łopata. Łopata to bez sensu. Nie wiem, czy to po tym deszczu taka, taka glina jest tutaj, zauważyłeś?
Tak, ale to jest ileś lat jeżdżone ciężkim sprzętem.
Zbita jest ziemia, to, albo to jakbyś tu wszedł tutaj, to na bok, to ta.
To jest jak puszek.
Łamie się łopata. Dobra.
Po pięciu latach to już nie żal.
Coś, jakieś szkło tam się objawia, mnie to martwi. No i dobra, pokaż i пожалуйста.
Nie mam pytań.
I, i czy to jest księstwo dalej? Czy kopiejka? To, to jest
Kopiejka. Nie. Tak, kopiejka.
kopiejka. Dobra.
E, to mamy w rękach dwa najlepsze sprzęty, jakie można kupić na rynku teraz.
No, bez problemu sobie radzą, świetnie.